Witam bardzo serdecznie. W poprzednim odcinku starałem się pokazać, jak kluczową rolę w rozwoju człowieka odgrywa wychowanie. Jak wiele od niego zależy i co daje nam takie dobre wychowanie. Na przykładzie Platona ukazałem, do czego powinniśmy być wychowywani, aby pogłębiać i rozwijać nasze człowieczeństwo. Podkreśliłem również, że to, kim się staniemy lub kim się nie staniemy, zależy właśnie od wychowania. Może ono nas ukształtować w stronę pełni naszego człowieczeństwa, ale może też sprawić, że staniemy się kimś, kim nie powinniśmy się stać. Był to pierwszy etap do zrozumienia relacji między człowiekiem a sztuczną inteligencją. Dzisiaj chciałbym rozwinąć myśl, którą zaznaczyłem w pierwszym odcinku. Nie powinniśmy obawiać się tego, że sztuczna inteligencja zapanuje nad nami jako wszechmocna, doskonała istota. AI, mimo swojej złożoności, podlega określonym ograniczeniom i dlatego nie jest dla nas zagrożeniem jako przewyższająca nas inteligencja. Prawdziwe niebezpieczeństwo tkwi gdzie indziej, w tym, że sztuczna inteligencja może stać się narzędziem wychowania, kształtowania naszych umysłów i wartości. Nie zostaniemy zniewoleni przez AI siłą, ale możemy zniewolić się sami, jeśli pozwolimy jej przejąć kontrolę nad naszym wychowaniem. To właśnie ten aspekt jest najbardziej niebezpieczny, bo jeśli oddamy nasze umysły w ręce sztucznej inteligencji, to nie ona stanie się bardziej ludzka, czego wielu się obawia, lecz to my staniemy się mniej ludzcy. Wybitny fizyk, laureat Nagrody Nobla Roger Penrose w jednym ze swoich wywiadów powiedział, że dzięki twierdzeniu Kurta Gödla nigdy nie będzie inteligencją, ponieważ działa w przestrzeni zamkniętej. Jest maszyną, która działa poprzez komputer. I właśnie dzisiaj przyjrzymy się twierdzeniu wybitnego matematyka i myśliciela Kurta Gödla. Zobaczymy, jak już w 1931 roku jego twierdzenie pokazało granice formalnych systemów i jak dzięki niemu możemy zrozumieć, że sztuczna inteligencja nigdy nie opanuje nas w pełni, ponieważ sama podlega fundamentalnym ograniczeniom.
Ja nie jestem matematykiem, więc postaram się jedynie zarysować to twierdzenie tak, jak sam je rozumiem. Jeśli jest ktoś, kto może lepiej je wyjaśnić, to zachęcam do komentowania. Wyobraź sobie, że masz ogromną księgę, w której zapisano wszystkie możliwe reguły matematyczne. Jest to system, który działa według ściśle określonych zasad. Tak jak komputer wykonuje różne obliczenia, działa według pewnych algorytmów. Gödel udowodnił coś, co wstrząsnęło światem logiki i matematyki. W każdym wystarczająco złożonym systemie istnieją zdania, które są prawdziwe, ale nie można ich udowodnić w ramach tego systemu. To tak, jakbyś miał instrukcję obsługi do wszechświata, ale w tej instrukcji zawsze znalazłoby się pytanie, na które nie da się odpowiedzieć przy pomocy jej własnych reguł, przy pomocy tej instrukcji. Innymi słowy, zawsze są rzeczy, których dany system nie jest w stanie zrozumieć sam z siebie, wewnątrz własnego systemu. I sztuczna inteligencja działa na algorytmach. Ostatecznie każde jej działanie to seria pewnych reguł, które komputer wykonuje krok po kroku. To znaczy, że AI to jest pewien zamknięty system, tak jak ten, o którym mówił Gödel. A skoro tak, to zgodnie z jego twierdzeniem istnieją rzeczy, których AI nigdy nie zrozumie, bo nie będzie w stanie wyjść poza swój system reguł. Nie będzie mogła wyjść, bo nie jest świadoma tego, czy coś jest prawdziwe, czy nie. Ludzki umysł jest inny. My potrafimy zobaczyć ograniczenia własnego systemu, złamać jakieś reguły, pomyśleć nieliniowo, stworzyć coś, co czasem nie wynika wyłącznie z zestawu wcześniej ustalonych zasad, a wręcz czasem, jak się mówi potocznie, zrobić coś, co jest nielogiczne. Kiedy patrzymy na paradoks, potrafimy dostrzec, że coś tu nie gra, a AI, ona tylko powie, nie mogę tego obliczyć. Weźmy taki paradoks. To zdanie jest fałszywe. Jeśli jest prawdziwe, no to musi być fałszywe. Jeśli jest fałszywe, to musi być prawdziwe. Nasz umysł dostrzega, że coś tu nie gra i może zacząć kwestionować podstawowe zasady. AI natomiast nie może wyjść poza swoje zaprogramowane zasady i utknie.
I to właśnie dlatego według wielu filozofów i matematyków sztuczna inteligencja, choć niesamowita, nigdy nie dorówna ludzkiemu umysłowi, ponieważ podlega tym ograniczeniom. Twierdzenie Gödla pokazuje nam, że zawsze istnieją pytania, na które algorytmiczny system nie może odpowiedzieć. A ponieważ komputer działa właśnie w ramach takiego systemu, nigdy nie wyjdzie poza swoje ograniczenia. Ludzki umysł natomiast potrafi spojrzeć na swoje własne ograniczenia i to czyni nas wyjątkowym. To czyni nas wyjątkowym przez to, że jesteśmy świadomi tego, co się z nami dzieje. Po prostu jesteśmy bytami świadomymi, inaczej niż sztuczna inteligencja. W kolejnym odcinku opowiem o systemie, w którym żyjemy, a szczególnie tym wyrażającym się w edukacji, gdzie sposób, w jaki działa AI, jest działaniem właśnie tego systemu. Wobec tego, czy jesteśmy wychowywani przez sztuczną inteligencję? Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.